Siema, zrobimy dzisiaj sobie zadanie z geometrii. Spoko w ogóle, że robicie te zadania cały czas. Tylko co z tego, jeżeli na maturze nie będziesz miał czeskiego luzu, no to nic ci te zadania nie dadzą. Więc pamiętaj, wchodzisz na maturę i musisz sobie pomyśleć tak, jakbyś wchodził tutaj na kanał Matura Export z piwerkiem w ręku i dopiero robisz, a nie jakieś tam stresowanie czy inne rzeczy. Dobra, a poza tym matura to bzdura. Dobra, przejdźmy do treści. Dany jest trójkąt ABC. Odcinek CD jest wysokością tego trójkąta. Punkt E jest środkiem boku BC i CD równa się DE. Udowodnij, że trójkąt CDE jest równoboczny. Czyli mamy udowodnić, że ten jest równoboczny. Dobra, na razie wiemy, że ten równa się temu. O kurde, ale napisałem. Ten równa się temu. No to co dalej? Odcinek CD jest wysokością tego trójkąta. Ok, ok. Punkt E jest środkiem boku BC. Czyli ten dzieli te dwa na pół. No dobra, a co my tu mamy? Mamy tutaj trójkąt, to jest trójkąt prostokątny, co nie? Więc punkt E jest środkiem przeciwprostokątnej tego trójkąta. A znamy taką zależność, że środek przeciwprostokątny jest również środkiem okręgu opisanego na tym trójkącie prostokątnym. Czyli jak sobie go tak tu narysujemy koślawo jakoś, nawet git wyszło, no to wiemy, że to jest środek tego okręgu. A jeżeli to jest środek, no to tu mamy promienie, które nam dadzą tak, że to jest równe R i to jest równe R i to też jest równe R. A jeżeli, o, jeszcze jeden kolor wezmę, jeżeli to równa się temu, a to równa się temu, no to mamy trójkąt równoboczny. Teraz wystarczy tylko ładnie to opisać panie egzaminatorce i mamy 2 punkty.